Charles Perrault. Kot w butach. Tłumaczenie Hanna Januszewska. Pewien młynarz pozostawił dzieciom w spadku wszystkie swoje dobra, a miał on tylko młyn, osła i kota. Dzieci prędko tym się podzieliły, nie wzywając sędziego ani notariusza. Ci bowiem zjedliby do cna ich ubogi spadek. Syn najstarszy wziął młyn, średni osła, a dla najmłodszego pozostał kot. Najmłodszy był niepocieszony, że mu przypadł taki lichy udział. Moi bracia, powiedział, będą mogli we dwóch zarobić na przyzwoity kawałek chleba. Ja zaś, gdy zjem tego kota, a jego skórkę wyprawię na zarękawek, mogę tylko umrzeć z głodu. Kot, słysząc tę przemowę, rzecze statecznie i poważnie. Nie trap się, gospodarzu, daj mi tylko wór i każ mi uszyć parę butów, abym mógł łazić po zaroślach, a zobaczysz, że twój udział w spadku nie jest taki marny, jak sądzisz. Chociaż jego pan niewiele stawiał na to gadanie, przecież rad był, że kot chce mu dopomóc w biedzie. Widział bowiem nieraz, jakich to zwinnych i szczwanych sztuk dokazywał, łapiąc szczury i myszy, kiedy to krył się w mące i udawał trupa lub zawieszał się na łapach. Gdy tylko kot otrzymał wszystko, o co prosił, z animuszem wciągnął buty, zawiesił worek na szyi, uchwycił go przednimi łapami za sznury i ruszył ku królikarni, gdzie było mnóstwo królików. Do worka napchał otrąb i sieczki i położył się jak nieżywy, czekając, aż zbliży się do niego jakiś mały, jeszcze nieświadom zdradliwości tego świata króliczek, aby wyjeść to, co kot do worka napchał. Ledwo kot się położył, już miał uciechę. Młody, nierozważny królik wlazł mu do worka. Imć kot pociągnął za sznurki, schwytał królika i bez miłosierdzia zrobił z nim koniec. Wielce pyszny ze swej zdobyczy, ruszył do króla i poprosił o posłuchanie. Wezwano go tedy na komnaty jego królewskiej mości. Kot, wszedłszy, złożył królowi głęboki pokłon i powiada. Oto, majestacie, królik z królikarni jaśnie wielmożnego pana Szarabana. Tym imieniem bowiem podobało mu się nazwać swego gospodarza. Jaśnie pan Szaraban polecił mi dostarczyć tego królika waszej królewskiej mości. Powiedz twemu panu, odrzekł król, że mu składam podziękowanie, gdyż wielce mnie tym ucieszył. Wkrótce potem kot ze swoim rozwartym workiem ukrył się w zbożu. Gdy do worka wpadły dwie kuropatwy, pociągnął za sznurki i schwytał je obie naraz. Po czym poszedł złożyć je w darze królowi, jak to był uczynił z królikiem z królikarni. Król przyjął go z taką samą uciechą i dał mu na piwo.
I tak kot przez 2 czy 3 miesiące przynosił królowi coraz to inną sztukę zwierzyny od swego gospodarza. Pewnego razu, dowiedziawszy się, że król wraz z córką, najpiękniejszą pod słońcem panną, ma się udać na przejażdżkę nad brzeg rzeki, powiada kot do swego gospodarza. Jeśli zechcesz, panie, posłuchać mojej rady, to twój los wnet pięknie się ustali. Idź tylko wykąpać się w rzece, w miejscu, które ci wskażę, a na mnie zdaj resztę. Jaśnie pan Szaraban postąpił, jak mu kot doradził, nie łamiąc sobie głowy, co z tego wyniknie. Gdy zażywał kąpieli, nadjechał król. Kot jął krzyczeć z całej siły. Na pomoc! Na pomoc! Jaśnie pan Szaraban tonie! Na ten krzyk król wychylił głowę z drzwi karocy i ujrzawszy kota, który mu tylekroć przynosił zwierzynę, rozkazał swym gwardzistom, aby pospieszyli na pomoc jaśnie wielmożnemu panu Szarabanowi. Gdy nieszczęsnego pana z wody wyciągano, kot zbliżył się do karocy i powiada do króla, jak to w czasie kąpieli jego pana nadeszli złodzieje i porwali mu szaty, mimo że kot ile tchu piersi wrzeszczał: hajże na złodzieja! A sam schował hultaj te szaty pod kamieniem. Natychmiast rozkazał król swym nadwornym szatnym, aby przynieśli co najpiękniejsze stroje dla jaśnie wielmożnego pana Szarabana. Po czym jął prawić jaśnie panu mnóstwo grzecznych słówek, a że szaty, w które go przybrano, dodały blasku urodzie kawalera, spodobał się wielce córce królewskiej. Był bowiem przyjemnej twarzy i miał piękną posturę. Gdy pan Szaraban rzucił na pannę 2 czy 3 pełnym szacunku, a z lekka omglonym tkliwością spojrzeniem, zakochała się w nim okrutnie. Król zaś poprosił go, by wsiadł do jego karocy i zażył przejażdżki z nim i z córką. Kot, uradowany, że jego zamiary tak szybko spełniać się zaczynają, puścił się rączo naprzód. Napotkawszy chłopów koszących łąkę, powiada do nich: Dobrzy ludzie, kosiarze, jeśli nie chcecie, by was wszystkich posiekano na drobne kawałki, jak mięso na pasztet, powiedzcie królowi, że łąka, którą kosicie, należy do jaśnie wielmożnego pana Szarabana. Król nie omieszkał zapytać kosiarzy, czyją to łąkę koszą. Jaśnie wielmożnego pana Szarabana, odrzekli wszyscy chórem. Rzecz prosta dlatego, że pogróżka kota wielce ich przeraziła. Piękne mać pan dziedzictwo, panie Szarabanie, rzekł król. I owszem, majestacie, odpowiedział jaśnie pan. Łąka ta, jak łacno możesz spostrzec, królu, daje rok w rok obfity plon.
Imć kot tymczasem, który maszerował wciąż przodem, napotkał żeńców i powiada do nich: Dobrzy ludzie, którzy sprzątacie te zboża, jeśli nie chcecie, by was wszystkich posiekano na drobne kawałki, jak mięso na pasztet, powiedzcie, że zboża te należą do jaśnie wielmożnego pana Szarabana. Gdy za chwilę nadjechał król, zaciekawił się, czyje są te wszystkie leżące przed nim pokotem zboża. Jaśnie wielmożnego pana Szarabana, odpowiedzieli żeńcy, a odpowiedź ta ucieszyła wielce zarówno króla, jak i jaśnie wielmożnego. Kot, maszerujący przed karocą, powtarzał wciąż to samo wszystkim ludziom, których napotykał na drodze, a król dziwował się rozległości dóbr jaśnie wielmożnego pana Szarabana. Imć kot dotarł wreszcie do pięknego zamczyska, którego panem był wilkołak, bogacz niesłychany. Wszystkie bowiem ziemie, przez które przejeżdżał król, należały do okręgu jego zamku. Kot, który już przedtem nie omieszkał zebrać wieści o obyczajach i umiejętnościach tego wilkołaka, poprosił go o posłuchanie, mówiąc, iż przechodząc mimo tego wspaniałego zamku, pragnie prosić jego pana, by mu uczynił ten honor i pozwolił złożyć sobie pokłon. Wilkołak przyjął go wielce grzecznie jak na wilkołaka i poprosił, aby sobie spoczął. Słyszałem, powiada kot, że umiesz pan przemienić się w każdą bestię. Ot, na przykład, że możesz pan stać się lwem czy też słoniem. A pewno, odrzekł wilkołak gburowato, żebyś zaś Asan nie wątpił o tym, zaraz ujrzysz, jak się staje lwem. Kot tak się strwożył, ujrzawszy przed sobą lwa, że w mgnieniu oka wdrapał się na rynnę, co nie było ani łatwe, ani bezpieczne, zważywszy, że był w butach, które liche są warte do chodzenia po dachach. Gdy tylko kot zobaczył, że wilkołak przybrał znów zwykłą sobie postać, zszedł na dół i przyznał się szczerze, że zdrowo najadł się strachu. Zapewniano mnie jeszcze, powiedział, ale zaiste niełatwo temu wierzyć, że umie pan także przybrać postać małych bestyjek, ot na przykład szczura czy tam myszy. Przyznać muszę, iż mi w to uwierzyć trudno. Trudno Asanowi uwierzyć, wpadł na niego wilkołak. Zaraz się przekonasz. I w tejże chwili przemienił się w mysz, która puściła się biegiem po podłodze. A kot dał susa i zjadł mysz. Tymczasem król, przejeżdżając mimo zamku wilkołaka, zapragnął wejść do wnętrza. Kot, posłyszawszy łoskot toczącej się po zwodzonym moście karocy, wybiegł naprzeciw i powiada do króla.
Witaj, majestacie, w zamku jaśnie wielmożnego pana Szarabana. Jak to? Wykrzyknął król. I ten zamek należy do ciebie, jaśnie wielmożny panie Szarabanie? Ach, co może być piękniejszego nad ten podwórzec otoczony nadobnymi budynkami? Wejdźmy do środka, jeśli łaska. Jaśnie pan podał rękę młodej księżniczce i ruszyli za królem, który szedł pierwszy. Weszli do wielkiej komnaty, gdzie zastali zastawioną wspaniałą ucztę, którą był przygotował wilkołak dla swych przyjaciół. Mieli go bowiem odwiedzić jeszcze dziś. Lecz dowiedziawszy się, że król jest w zamku, nie odważyli się wejść do środka. Król na równi ze swą córką, która całkiem straciła głowę, oczarowany był niepowszednimi zaletami jaśnie wielmożnego pana Szarabana. Widząc nadto, jak wielkie dobra jaśnie pan posiada, król, łyknąwszy sobie 5 czy 6 dobrych kielichów, powiedział: jedynie od waszmości zależy, by zostać moim zięciem. Honor, który mu uczynił król, przyjął jaśnie pan z głębokim pokłonem i tego jeszcze dnia poślubił księżniczkę. Kot zaś został szlachcicem i gonił myszy tylko dla igraszki. Morał pierwszy. Prawda, to korzyść oczywista, gdy możesz z ojców dóbr korzystać. Prawnie dziedziczyć to nie wstyd. Lecz więcej niźli testamentom zawierz zdolnościom i talentom, a czasem zdaj się i na spryt. Morał wtóry. Jeśli czasem na świecie taka rzecz się zdarza, że serce córki króla zyska syn młynarza i ta znagła go darzy omdlałym spojrzeniem, wierzcie mi, iż zazwyczaj ważą tu niemało, budząc miłość i tkliwym sprzyjając zapałom, młodość, zdobywcza postać i piękne odzienie.